Nie wiem, po co urodziłem się w Wilnie. Recytowałem, kto ty jesteś Polak mały, śpiewałem, gdzie nad Wilią drżą kaczeńce, a później wyjechałem i nie było mnie tu dekadę. Nie wiem. Zadawania pytań nauczyłem się niedawno. Być może całe zło wymyśliłem po to, żeby mnie spotkało i żeby się z nim mierzyć. Pytać, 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 zadręczać się pytaniami i nie budować już świata z krótkich zdań twierdzących. W miarę opanowywania zapytywania odkryłem, że ze wzrostem sumy pytań niknie ilość odpowiedzi. Im pokorniej zapytuję przyrodę, tym bardziej odległym wydaje mi się sens rozwoju człowieka. Im głębiej zapadam w umysł bohatera książki, tym trudniej mi się z niego wydostać. Jego rzeczywistość w obliczu zadawanych pytań okazuje się skrawkiem zaklętym w liczbie kartek, urżniętych formatem. Czytelnik uczący się zapytywania zostaje zmuszony do samodzielnych poszukiwań, do powiedzeń, nerwicowego do wyobrażenia wszystkiego tego, co w wierszach i między wierszami się nie zmieściło, nie zostało wpuszczone do społeczeństw. Zrodziło się z natury, ale ostatecznie wylądowało na jej poboczach. Być może Wilno, kiedy je porzuciłem, wylądowało na poboczu mojej osobistej historii. Stałem się czymś w rodzaju przeczytanej powieści o zamkniętej kompozycji. Wszystkie wyprawy do Ostrej Bramy, Kościoła Ducha Świętego, Teatru Dramatycznego, na Górę Zamkową, Zwierzyniec, czy do nieistniejących już kin, księgarni, domów sportu i uniwermagów zbiły się w pamięci w jedno, jako wyśrodkowane, oczyszczone i ładzone wspomnienie. Dzieje się ono w jakąś pośrednią porę roku, niezbyt mroźną, ani zanadto upalną. Gdzieś w okolicach godzin popołudniowych, wśród ulic, na których ani zbyt tłoczno, ani samotnie. Jak gdyby podświadomość chciała to dawne życie osadzić w realiach bardziej bezpiecznych, komfortowych i szczęśliwych. I oto znów jestem w Wilnie. Po 10 latach zadawania pytań, o bladym świcie, pośrodku jesieni. Czasem wyobrażam, że wezwały mnie tu kości przodków, które już się złączyły z ziemią wileńską. A ci wszyscy, co nie opuścili Wilna, nie wymyślili jeszcze sposobu na głośniejsze ożywienie tych pradawnych legend o ludziach, których znali dużo bliżej niż ja. Milczą, choć byli częścią tamtych żyć, co się oberwały albo dogasły przy rozpalonych piecach, w drewnianych chatach, obok studni, w których woda jeszcze leczyła ze wszystkich chorób. Chciałbym wierzyć, że duchy przodków wezwały mnie do snucia opowieści, choć w rzeczywistości przyjechałem do Wilna sam, bez zapowiedzi, nocnym autokarem z dworca centralnego w Warszawie. W moich stosunkach z Wilnem nastąpiła duża luka. Przespałem całą drogę, żeby obudzić się tu po 10 latach. O bladym świcie, pośrodku jesieni.
W ramach nauki zapytywania często biorę na warsztat to moje oczyszczone, uładzone i hermetyczne wspomnienie o Wilnie. Nauczyłem się przewlekłej tęsknoty i wypatrywania mojego miasta w fasadach innych miast, w których mieszkałem czy po prostu bywałem. Przede wszystkim w Warszawie. Wałęsam się, ślizgam po zlizanych kocich łbach, przyglądam się murom, węszę po podwórzach i parnych bramach. Idąc w górę ulicy Starej Warszawie, tam gdzie się ona łamie w pół i wpada w rynek Nowego Miasta, zawsze na chwilę okazuje się w Wilnie. Znów nie umiem zadawać pytań, znów jestem przekonany o jednej tożsamości, duchowości, narodowości, historyczności i tych wszystkich rzeczach, którym nadawać nazwy nas nauczono. A potem ulica Stara się załamuje, wpada w rynek Nowego Miasta, a ja tracę Wilno i doceniam to niesamowicie, bo dopiero w zgubie dostrzegam, że dwoistości mojego miasta należy się bić pokłony. Nie jestem już ani tutejszy, ani jeszcze tamtejszy. Tam jestem niewystarczająco polski, a tu nigdy nie byłem litewski. A Wilno zawsze samo w sobie, choć wciągane w różne dramaty, szarpane i kochane, nikomu się nie oddało całkowicie. W zasadzie te miasta mają pewną zdolność odmładzania się, a niektóre nawet nieśmiertelności w swoim ciągłym nadbudowywaniu, okalaniu starych cegieł nowym tynkiem, szkleniu się i wchłanianiu kolejnych parceli wsi i mieścinek. Ludzie drążą miasta, wydeptują, walczą o nie, psują je, zmieniają im szaty, ale w odróżnieniu od miejskiej zdolności odmładzania się, krucha natura ludzka polega na wrodzonej liniowości, nieuchronnie prowadzącej do jednej kropki. Autokar zatrzymuje się na ponurym dworcu autobusowym, przy ulicy Sodu, czyli Sadowej. Wywalam się w chłodny świt. Idę do ostrej bramy. Omijam obskurne ściany dworca, wygładzony bazar i krzywy parking pełen zadrypanych maszyn. McDonald's jak stał, tak stoi. Babka w napompowanej kurtce ledwo tacha wory. Pomagam, choć babka daje sobie pomóc z niepokojem. Potem się rozgaduje, mówi, że dojeżdża tu codziennie na piątą. Dorabia do emerytury, żeby mieć na czynsz. Rozkłada się przy supermarkecie i sprzedaje te jagody prosto z worów. Później pod wieczór będę mijać ten supermarket i zobaczę, że te wory nadal będą pełne. Pewnie będzie znowu je tachać następnego dnia o 5:00. No i idę dalej godzić się z Wilnem. Stara Czebureczne, nie wiem, czy jeszcze istnieje, bo zamknięta. Ostra brama, chram, cela Konrada, być może pamiętająca Miłosza Iwaszkiewicza. Klasztor, a przy nim współczesna przybudówka z drewnianymi okiennicami i krzesła plastikowe, sięgające co najmniej lat 90. Dobrze, na pierwszy rzut oka standardowa autokarowa wycieczka do Wilna, po kościołach, gdzie zabarokizowane dzieci kresowych emigrantów zaziewywują się na śmierć. Dobra, idę dalej godzić się z moim miastem.
Ulica Świętego Kazimierza, nadgryzione mury, obnażone fragmenty cegieł, przelotka łącząca dwie kamienice. A ja, mimo że w Wilnie, jakby z przyzwyczajenia doszukuję się miasta w wyobrażanej Warszawie. Ulegam złudzeniu, że zbaczam z krakowskiego przedmieścia i wracam kozią do domu. Zaraz po lewej rzeźbiona brama, otwierana tylko w połowie, bo szerzej się odbije i leci na łeb. Nauczyłem się tę bramę uchylać po cichu, roztropnie, tak żeby znikać w niej jak cień. Bramy nie ma, nie ma koziej. Jest moje miasto, z którym się godzę. Ulica Świętego Kazimierza, nadgryziony mur, a na nim trzy wielkoformatowe zdjęcia Różyczki. Postaci wileńskiej, ulicznej, umykającej jednoznacznym określeniom. Pewne jest tylko to, że każdy wilnianin choć raz Różyczkę spotkał. No a ja nigdy. Może nie jestem wilnianinem już wcale, albo w ogóle nie zdążyłem się nim stać, a swoją wileńskość sprowadziłem do poszukiwania tego miasta w obliczach innych miast. Różyczka pozuje w chustach, perukach, rozsmarowuje pomadkę. Wdzięczy się, spoglądając w dal, poza kadr. A ja idę z moim miastem godzić się dalej. Baszta Giedymina pozbawiona kopcu listowia, swojego dawnego schronienia, tkwi na ogolonym łysym wzgórzu. A ja mogę w końcu odłożyć starą książkę zapełnioną wyobrażeniami, żeby móc pisać od nowa. Tak jak drzewa od nowa będą odrastać. Nie wdrapuję się na górę zamkową, bo oczywiście zamknięte, więc chodzę nad Wilenkę, wijącą się niezmiennie między głazy, kamyki i konary starych topoli. Włóczę się po parku. Na placu katedralnym jak zwykle kręcę się na kafelku Stebuklas i wymyślam kolejne marzenia, które się spełniają, kiedy już o nich zapominam. Jacyś Amerykanie pytają, czy jestem ich przewodnikiem. Mówię, że nie, nie jestem, więc pytają, czy nie chcę być. Oni zapłacą. Nie, bo godzę się z moim miastem. Zielony most. Przespałem zniknięcie radzieckich rzeźb, które kiedyś nie znaczyły dla mnie nic, a dziś potrafię zrozumieć ich dwoistą konsystencję. Przechodzę Wilię, a może Neris, już za kilka dni zupełnie się z Wilnem pogodzę i zapomnę o wielkich, wyblakłych portretach Różyczki na ceglastej ścianie ulicy Świętego Kazimierza. A potem ją spotkam. Metraże, kroje i struktury tiulu, żorżety, szyfonów, kurzych piór, sztucznych futer, żartej przez czas bawełny i grubych tradycyjnych litewskich splotów owczej wełny wyrzekły się swojej tożsamości i policzalności, składając się w jakieś lite, szaleńcze, niedookreślone wileńskie bezformie. Wilnianie, turyści i po prostu przechodnie błyskawicznie przemijali w jej jarmarcznym majestacie, tonąc w jej barwnej nieskończoności. Ale ona, Różyczka, Pozostawiała w ich świadomości nieśmiertelny ślad. Dzięki bezformiu z łatwością przychodzi jej dwoistość. Umożliwia istnienie dwóch zazębiających się światach. Dla jednych Różyczka jest pstrokatym włóczęgą, elementem staromiejskiego krajobrazu, wileńskiego folkloru, wpisującym się w niezagospodarowane przestrzenie. Gdzieś pomiędzy fasady barokowych kościołów, klasycystycznych kamienic i resztek brukowanych ulic, gdzieniegdzie zalanych asfaltem i obramowanych chłodnym betonem. Dla innych, aktorów, reżyserów, kostiumografów, aspirujących geniuszy, miejskich bardów, ulicznych grajków i malarzy, Różyczka pozostaje częścią ich twórczej wrażliwości. Jednak dzięki bezformiu żaden z tych dwóch światów nie może Różyczki przyjąć pod własny dach i zawłaszczyć. Zawsze sama w sobie, choć wciągana w różne dramaty, szarpana, nikomu się nie oddaje całkowicie wiekuiście, no tak jak Wilno. Jej dziwactwo pozostawia krztę wątpliwości. Czy Różyczka mogłaby się wpasować gdziekolwiek? Czy wystarczająco przekonująco zawęziłaby niekończącą się wędrówkę do skończonej liczby desek teatralnych? Czy zmieściłoby się na płótnie między krawędzie blejtramu? Spotykam Różyczkę koło cerkwi świętej Paraskiewy Piątnicy. Tam, gdzie marzną uliczni malarze ze swoimi bohomazami. Sprzedają skarpety wełniane, folklor i pamiątki z Chin. A po drugiej stronie ulicy trzy małe kioski z jedzeniem na wynos. Stoję, ziewam, pogodzony z moim miastem, a metraże tiulu, szyfonów i kurzych piór nieoczekiwanie podpływają i zalewają mnie. Różyczka zadaje mi wirtuozowsko opanowane pytanie. Jaunuoli, ar nupirksi man kibiną su vištiena ir svogūnais? Kupuję tego kibina, żujemy, ziewamy. Różyczka się mizdrzy i spogląda w dal, poza kadr. Robimy wspólne zdjęcia, topię się w żorżetach i zadręczam się zapytywaniem. Dlaczego ona wybrała ten kibin z kurczakiem i cebulą?